Cześć! Dzisiejszy materiał jest inny niż większość materiałów na moim kanale, bo dzisiaj sobie pogadamy na temat mojego kanału. Może mnie nie oglądacie tyle, ale ja Jailbreaka nagrywam na YouTubie spokojnie z trzy lata, ale wróciłem właśnie siedem miesięcy temu i od siedmiu miesięcy na tym kanale cały czas Jailbreaka nagrywam i zbudowałem sobie na tym naprawdę bardzo dużą publikę. Jednak jak ja mówiłem w tym materiale, w którym wam informowałem, to był już niestety ten moment, kiedy C S G O się kończyło, już praktycznie było C S dwa. Przez ograniczenia sprzętowe po prostu przestałem grać w C S A, jak i przestałem go po prostu nagrywać na moim kanale i zacząłem nagrywać Jailbreaka. I w tym materiale was tak naprawdę poinformowałem, że Jailbreaka nie będę nagrywać cały czas, będę nagrywać go, ale nie w jakichś ogromnych ilościach. Jak widzicie, nagrywam go <laughs> w ogromnych ilościach. Ja tak naprawdę przez te siedem miesięcy robię praktycznie daily, jeśli chodzi o Jailbreaka i praktycznie każdy temat w przypadku tej gry po prostu został nagrany na moim kanale i bardzo dużo kontentu po prostu już zostało zużytego. Pamiętajcie o tym, żeby pisać w komentarzach pomysły na następne filmy, bo ja często z nich korzystam, bo często są one po prostu przydatne, jak nie mam po prostu pomysłu na film. Oczywiście nie piszcie o jakichś filmach typu Manhunt, bo ja nie jestem osobą, która, e, gra w Jailbreak P V P. Nie mam kompletnie umiejętności w P V P, jestem totalnym noobem. Oczywiście jeśli chodzi o typowy grind, jestem dobry, bardzo rzadko umieram w przeciwieństwie do osób, z którymi gram, ale no, jeśli chodzi o P V P, to akurat jestem tragiczny, więc proszę nie pisać w komentarzach coś związanego z P V P, bo ja raczej tego nie nagram. No ja mam nowy komputer od początku stycznia i no wiecie, dzięki temu mogę nagrywać zdecydowanie więcej filmów, bo miałem wcześniej laptop, który nie spełniał prawdopodobnie większości norm nowych, takich najtańszych laptopów, jakie możecie sobie kupić za tysiąc pięćset czy coś takiego, co na przykład uczniowie w czwartych klasach, z tego co wiem, podostawali. To one są lepsze o jakieś, nie wiem, powiedzmy sto procent od tego mojego starego, co trochę świadczy o tym. No jak widzicie, jeśli chodzi o najnowsze filmy, jak już tego Jailbreaka nie ma, to są to gry związane z samochodami. Need for Speed, Vehicle Legends, W R C, no właśnie. Chcę po prostu nagrywać typowo samochodowe gry. Czy to na Robloxie, czy to po prostu oddzielnie, więc Jailbreak dalej będę nagrywać, ale Jailbreak po prostu trochę rzadziej. Będzie pojawiać się oczywiście testy nowych samochodów, nowy update, zapowiedź nowego update'a, Jailbreak R P czy Jailbreak Most Wanted. To dalej na moim kanale będzie, ale w troszeczkę mniejszych ilościach, bo chcę sobie zbudować nową publikę, po prostu. Niestety, ale nie posiadam zbytnio wiernej publiki, bo okej, mam naprawdę bardzo duże wyświetlenia jak na to, ile mam subskrypcji, ale jeśli już rzucę inną grę niż Jailbreak, to już te wyświetlenia takie bardzo wysokie nie są. I to jest akurat bardzo słabe i to mi się w ogóle nie podoba, więc właśnie dlatego chcę sobie nową bu-, publikę zbudować.
Po prostu, bo dla mnie to jest słabe, bo jailbreak, niektórzy oglądają filmy, gdzie ja dosłownie gadam o autach, ale już odcinka z Vehicle Legends czy z Need for Speeda nie obejrzą. Nie wiem w ogóle z jakiego powodu, ja czy się nikomu wciskać, nie będę moich filmów na siłę, ale dla mnie to jest po prostu dziwne. Dlaczego niektórzy nie obejrzą. I oczywiście nie mówię o wszystkich, bo jest naprawdę bardzo dużo widzów, którzy oglądają mnie niezależnie od jakiej gry, niezależnie od jakiego kontentu i naprawdę mogę wymienić dużo takich widzów, bo takich widzów też jest dużo, ich mało nie jest, ale jest ich zdecydowanie mniej w porównaniu do tych, którzy tylko oglądają dla jailbreaka. Oczywiście, moi drodzy, nie zapomnijcie o tym, aby przejść do sekcji komentarzy i jeśli znacie jakąś fajną grę samochodową na Robloxie, to mi napiszcie, to może nagram jakiś odcinek z tej gry, a jeśli się okaże być fajna, no to będzie seria. Jeśli chodzi o streamy, to pamiętajcie o tym, że ja nie jestem streamerem, ja się na żadnych streamach nie wybijam i tak dalej. Ja sobie stream czasami odpalę for fun i tak o po prostu o losowej godzinie, losowy dzień. Ym, Ja tak mam, że nie umiem po prostu czegoś robić na czas, bo czasami jest tak, okej, streamy w każdą sobotę o godzinie piętnastej, a mi się już chce odpalić streama na przykład o godzinie jedenastej. No właśnie, albo na przykład zapomnę odpalić streama i co z tego będzie? Albo na przykład nie będę miał jak odpalić. Znowu problem. No więc ogólnie tak jakby streamy, ja się na tym nie skupiam, robię czasem sobie for fun streama i tyle. Yy, Nie robię tych streamów, żeby się, nie wiem, wybić, jak to pewni popularni twórcy jailbreakowi. Tak samo jeśli chodzi o czas tych streamów, ja mam tak, że jak mi się nie chce streamować, to streama po prostu wyłączam, a nie na siłę streamuję. Jak mi się chce streamować, to robię nawet stream, który trwa dziesięć godzin. Jak mi się nie chce, to pewnie go po godzinie wyłączę, albo nawet będzie krótszy. Więc ja nie robię niczego po prostu na siłę. Jeśli chodzi o shortsy, które naprawdę bardzo sporadycznie wrzucam na kanał, to już sam nie wiem, bo ja nie chcę tego za bardzo nagrywać. Po prostu ja nie chcę mieć pustych subów. Nie chcę mieć pięciu tysięcy subów, a sto wyświetleń. Wolę mieć tysiąc pięćset subów, a trzysta wyświetleń. No dla mnie to jest lepsze niż mieć pięć tysięcy subów. A więc w ogóle podsumowując ten film. Jeśli chodzi o filmy, to dalej jailbreak będzie pojawiać się na moim kanale. I to wcale nie rzadko. Więc nie odchodzę od jailbreaka, nie robię czegoś takiego jak Mandy, że przestaję nagrywać jailbreaka, nagrywam cringe'ową grę. No dobra, będzie spam komentarzy pod najnowszym filmem. No dobra, nagram te dwa odcinki z jailbreaka i później znowu sobie odejdę z gry. Nie, ja tak po prostu nie robię. I na dodatek dochodzą różne gry samochodowe, między innymi seria gier Need for Speed, czy po prostu gry samochodowe dostępne na Robloxie.
Znam wiele fajnych trybów, ale pamiętajcie o tym, żebyście napisali w komentarzu jakieś fajne gry, bo ja nie znam każdej gry na Robloxie. Dziękuję wam bardzo za uwagę oraz oglądanie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, która no akurat jest bardzo ważna, więc proszę ją kliknijcie. Tak samo napiszcie komentarz, to też trochę zwiększy zasięg. No i będę wiedział po prostu, jakie gry na Robloxie tam nagrywać i tam mi podsuniecie jakiś content z jailbreaka. Ja życzę oczywiście wam miłego dnia lub nocy, no i to tyle. Nara!